Elo widzowie, dzisiaj gramy sobie w Cyberpunka. I oczywiście robimy misję...
Musisz
O, czekajcie, już wam mówię. Draft w Dogtown.
Statystyki dwadzieścia cztery lajki, trzysta dziewięćdziesiąt osiem wyświetleń.
użyć linii, z której wywiad korzystał.
Najnowsze wyświetlenie trzy, ostatnie siedem dni temu. Może bym coś nagrał teraz.
Mogę przysiąc. Stoimy pod...
Nie, nie, oczywiście. Chłopacy, mówię wam, ten, kto mnie ogląda, ten od razu wam mówię. Zróbcie tak, jak prezydentka mówi wam przy, złóż przysięgę, no to weź, nie, nie wybierajcie, nie bie, weź przy, przysięgę, tylko weź, nie, czekaj, to inaczej, złóż przysięgę, przysięgę, tak.
Dobra.
Jak złu, ben, jest, ben, będzie złóż
Pieśń. To z uśmiechem na ustach.
przysięgę,
O, tak.
musisz, musicie wybrać, nie składajcie przysięgi. A jak chcecie zdobyć nóż Hansen, ha, Kurta Hansena, no to musicie zdradzić Songbird, jakbyście nie wiedzieli. A do tego dostajecie jakiś, jakiegoś fajnego do, do tego mityk. Ja tak mówię, mityka.
Nie przy...
Więc ten nóż jest dobry, nigdy go nie próbowałem, ale jest dobry niby.
Okej.
O, tutaj weź tu tylko monetę.
Będziemy musiały ominąć tę formalność. To dlaczego? Bo to poważna deklaracja. Nie będę przysięgać na coś, w co nie wierzę. Jak wolisz. Nawet rozumiem.
Dobra.
Powodzenia.
Chcecie mieć szczep, o tu, który jest mityczny, a do tak tu ma Blackwalla, no to musicie mieć Songbirda, czyli zdradzić.
Nie daj się złapać skurwiel.
A tu jak zdradzicie Reeda, no to dostaniecie taką rzecz. Jak już wszystko przejdziecie.
Pokażę wam później walki w ogóle. Jak dla mnie zawsze musicie wybrać zdolności techniczne. O tak najlepiej wybierzcie. Drugie, no to refleks, chociaż gdzieś dotąd refleks. Albo dotąd, jak ktoś woli. I ulepszcie sobie to wszystko. Ja na razie nie mam, bo tylko spędziłem jedenaście godzin tu. Relikta już odblokowałem, w sumie no to racja. Przecież już jak powiedziałem relikt, no to każdy wie, o co chodzi. Nie będę tłumaczył, jak ten kto nie wie, no to uwaga, będą spoilery.
Wiesz co? Dobrze zrobiłaś, odmawiając przysięgi.
Już mówię.
Aha.
Są rzeczy, na które warto przysiąc.
Więc czekajcie.
Ale to nie był ten przypadek.
Po pierwsze
Ta. Jebać system, jebać Arasaka, jebać N U S A.
Kurwa, Wi, nie jesteś na obozie dla nastoletnich anarchistów. Wiesz, że służyłem w wojsku korporacyjnym? Wskoczyłem w moro na własne życzenie. Nikt nie przystawił mi spluwy do skroni. Kazali mi tylko przysiąc. A ja już nawet nie pamiętam na co.
Chcesz o tym pogadać?
Chciałem tylko pogratulować, że jesteś mądrzejsza niż ja wtedy.
Patrzcie, kto się obudził! Widzisz ten kolorowy dym? Pierdolnęło aż miło. Zrzut sprzętu dla Kurta Hansena. Jak chcesz, jest twój. Ja się nie będę wspinać.
Dzięki za informację.
i od razu najlepiej tam pobiec, bo tam jest, jest dobra rzecz niby. mister Hensa mam.
Wi w Dogtown, proszę, proszę.
Dobra.
Doradzam ostrożność.
Hands? Co ty masz wspólnego z tym miejscem?
To część Pacyfiki. Ta, w której robi się prawdziwe interesy.
Hmm. Spotkamy się w końcu?
Nie mówię nie, nie mówię tak. Ale mam dla ciebie coś, co na pewno cię zainteresuje. Nowe kontrakty. Ostatnia rzecz. Nie wiem, jak się dostałaś do Dogtown, ale na pewno nie było to głównym wejściem.
Nie szkodzi. Załatwiłem ci coś w rodzaju przepustki. Twoje imię i buźka już figurują w systemie, więc będziesz mogła spokojnie przekraczać granice dzielnicy. W kontakcie.
Dobra. Pytacie się, jak mam tą broń? No to sami możecie się dowiedzieć, bo w sumie wam pokazuję i tak. Dobra. Jak chcecie już wiedzieć, a pewnie chcecie, chcecie. Rozumiem. No to to nie jest w Dogtown, bo nie jest tu, nie jest w tej dzielnicy i nie jest w tej, tylko w tej. Musicie szukać ją w tej dzielnicy. Na Six, dla, tam gdzie są Six Street po prostu. Coś myślę, że to chyba nie wypalił ten plan. Easy. Oczywiście gram dziewczyną, bo samo mi tak wybrało. Bo wziąłem losowo. Gdzie znaleźć tą broń?
Czy jesteś zadowolona z funkcji autonomiczny strzał?
Ona jest dobra, możecie wybrać sobie.
Potwierdź, aby potwierdzić.
Polecam to na nogi, bo tak to będziecie mogli spamić na głowy ludzi.
Sześć.
Na głowy tych ludzi. Six Streetów albo tych, po prostu z każdym będziecie mogli walczyć dobrze. I polecam mieć na tą misję, nie wiem co. Coś dobrego na pewno. Cholipcia, no. O! Cholipcia! Czy ta misja musi być wkurzająca? To nie jest misja oczywiście, ale jakby była, no to jest. To jest.
Przejebane!
Kurczę. Mam. I hakowanie jest proste. pięć, jeden, jeden, C. Kurde, no zabrakło. Najlepiej się od razu ich wszystkich pozbyć, bo tak to nie dadzą wam spokoju. Snajpera nie, on jest spoczko gość. Easy.
Ja już wam mówię adios. Dobra. Tu rzeczy różne, bla bla bla, bezużyteczne. O, refleks. Sobie od razu. Udźwigu, nie wiem po co jest udźwig. A, piszcie komentarze, dlaczego jest tu udźwig w ogóle, bo bym chciał wiedzieć. Czekajcie, bo wiem, że ja przynudzam. Jezus, no.
Uważaj. Tutaj Kurt Hansen. Podwajam nagrodę. Bez odbioru.
A u mnie to było zwykłe nieporozumienie.
Zdrowie na pierwszym miejscu. Zainwestuj w czyste wsiewy.
Błąd. Przedwczesny wystrzał.
Inwestuj w czyste wsiewy.
Przepraszam. Kapitan Caliente. Facet poszedł na dno ze statkiem. Ale ktoś tu coś ewidentnie składuje.
No proszę. Dobra, popatrzmy. Uuu, niezły rupieć. Ciekawe, czy w ogóle działa.
Mhm. O. No dalej, odbierz.
Dla mnie cheeseburger z frytkami.
Yy, jest tam kto? Tak? Hmm. Chyba nie działa.
Albo popierdoliłaś numer.
I co teraz?
Kto mówi?
Przyjaciółka.
Andrew Jackson Street. Boisko do koszykówki. Końca dnia. Niezbyt.
Dobra.
Może.
Za tydzień albo jutro, albo pojutrze robię kolejny y, y, odcinek, więc nara, papatki.